No siemaneczko wszystkim. Dzisiaj update'cik z folii, ze szklarni. Zobaczcie, jak się wszystko ładnie rozwija. Ogóreczek, papryczki te ostre, coś kiepsko rosną, ale myślę, że teraz się ciepło zrobiło, to szybko pójdą. Pomidor melonowy, sadzoneczka. Tutaj mamy granata schowany do szklarni, bo na dworze mu było źle. Tutaj mamy pielgrzan madagaskarski, taką małą kupiłem sadzoneczkę. Miała tylko jednego listka, powoli się rozwija. Tutaj tamarillo, pomidor drzewiasty. No i pomidorki zaczynają już kwitnąć. Trochę powiązałem. Bardzo ładnie rosną. Oborniczek bydlęcy podsypany. Służy im, służy. O, tutaj te małe koktajlowe szery też już widzę kwitną. Tutaj babinicz, pomidor babinicz też ma się dobrze. Oczywiście szklarnia się podlewa systemem kroplującym, jak widzicie. Nie męczę się. Tu babinicz, proszę, ładnie będzie szedł. Będzie prowadzony na dwa kłącza. Ten tak samo. Reszta na jeden. Pachnie tutaj niesamowicie. O, tutaj kolejne kwitną. To jest pomarańczowy. Taki pomidor, nie pamiętam nazwy, ale jest taki żółto-pomarańczowy. Tu mamy cytrynki, też wstawione do szklarni. To jest, widzimy tutaj, już zawiązuje owocka, cytrynka. Tutaj druga. O, proszę, to jest cytryna Meyera. Ładnie owoc zawiązany, kwitnie jeszcze. Kolejne pomidorki. O, tutaj mamy mandaryneczkę. Mandarynka też ma coś zawiązane. Zobaczymy, czy to się utrzyma. Dwie sztuki. Papryczka. Kwitnie, owocuje. Oj, tutaj mamy jeszcze mandarynki na podkładki. No, ogóreczki i figusek. Figusek, przypalone liście. Słoneczko w któryś dzień mocno dało czadu i mu przypaliło.
Także o, tutaj mamy drugą figę, którą miałem wkopaną w lutym do gruntu. Rosła wcześniej w domu. Wkopałem ją do gruntu, wszystkie liście straciła. No. Jak kupywałem tą drugą figę, to sprzedający powiedział, że figi najlepiej w szklarni rosną. Dużo owoców wydają. No więc przerzuciłem do szklarni. No i to było na tyle. Żegnam tutaj pomidorkiem. Nie chcę się wyostrzyć ładnie. O. Pozdrawiam. Do zobaczonka.